No witam, witam, witam. Tu Filips YT PL. Witam z tej rozkopanej stacji w Mińsku. Zobaczcie, wszystko jest tutaj porozkopywane. Moja miejscówka jest całkiem zawalona, tam gdzie zawsze nagrywałem, pod tą kładką. Tu coś jest rozkopane. Coś się dzieje na stacji w Mińsku. A ja czekam na Intercity Kraszewski. Coś się dzieje. Lokomotywa manewrowa wyciąga chyba elfa Kolei Wielkopolskich. Tak, elf Kolei Wielkopolskich to jest. Zawsze jak tu jestem, to zawsze ten. Wyciągają elfy Kolei Wielkopolskich. Pamiętam, że tamtym razu jak byłem chyba tutaj jeszcze we wrześniu, to też wyciągali właśnie elfa Kolei Wielkopolskich. I wycofuję. Okej, jest to jednak Intercity Podlasie, czyli nowy pociąg, który zaczął chyba jeździć od grudnia. Tak wyczekamy. Już go widzę, jedzie. I jest to Dart. ED161. Czyli znów mamy Darta. Dawno Dartów mi nie było, a teraz jest jakiś aż ich przesyt. RP1. Intercity Podlasie. Warszawa, Terespol. EDC61. Wjeżdża EN57AL Kolei Mazowieckich do Grodziska Mazowieckiego ze stacji Siedlce. I odjeżdża dwie jednostki EN57AL. EN57AL 1651 i 1654.